Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hopsasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, a dzisiaj przetestujemy sobie lakier. Dostałem miernik lakieru GL-8S. Proszę bardzo. Pozdrawiam pana Arka, który mi przysłał, właściciel firmy przysłał mi mierniczek, żeby przetestować babaryczkę i tą, i tamtą. Strach sprawdzać, proszę ja was. Może lepiej nie sprawdzać, lepiej nie wiedzieć. No to. <laughs> Lepiej nie wiedzieć. Tam to możemy, bo tam wiadomo. Nie, dobra. Sprawdzimy sobie, zobaczymy, co majster na oko kupił. Będziesz pan bardzo zadowolony. Oczywiście najarałem się silnikiem, nie patrzyłem już na resztę, aby 3 litry był. <laughs> Patrzcie, majster na oko kupił bawaryczkę niebitą. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Sprawdzimy mierniczkiem. Będzie luks. Czekajcie. Przyznam szczerze, że nie sprawdzałem w ogóle. Także to będzie pierwszy test. <laughs> W domu tylko odpaliłem, sprawdziłem tam na drzwiach, czy działa, że <laughs> wyłapuje lakier. Proszę bardzo. Etui. Zaraz majster tutaj ogarnie temat. Tu mam list. Kurwa, jeszcze jej z tej olejnej <laughs> farby nie zmyłem. Dobra, trzeba przeczytać. Ktoś przysłał, to trzeba przeczytać. Panie Sebastianie, od prawie 2 lat oglądamy pana bardzo dobre roboty. Nas i pewnie większość widzów zastanawia, ile bawareczka ma po tych wszystkich zabiegach szpachli. Jesteśmy polskim producentem mierników lakieru i z chęcią przekazujemy panu jeden z nich. Na pewno przyda się również w przyszłości do kolejnych projektów i oczywiście w serwisie ACO. Każdy majster wie, że grubość ma znaczenie. Od teraz można ją dokładnie zmierzyć. <laughs> Zaraz przetestujemy sobie. Miernik jest magnetyczny, ale oglądając Szkołę Druciarstwa coraz bardziej zastanawiam się nad wprowadzeniem wyjątkowego egzemplarza z magnesem neodymowym. <laughs> No ta u mnie <laughs> szpachli nawalone. Pozdrawiam. Nie wiem jak się czyta. Prodig-Tech, polskie mierniki lakieru. Panie Arku, bardzo dziękuję. Oczywiście majster zaraz sprawdzi. <laughs> Powiem szczerze, nigdy majster nie mierzył. A, zamknięty skurwysyn. <laughs> Powiem szczerze, że nigdy majster nie mierzył. W domu sobie to troszkę tam jakoś poustawiałem na drzwiach. <laughs> Dobra, robimy pomiar. Czym się akceptowało? Tym chyba. A ja to... Tu można sobie ustawić sobie asystent. Patrzcie. A, asystent włączony, dobra. Okej. Asystenta pomiaru, on tam podpowiada, czy jest grubość lakieru oryginał, czy nie. Dobra. Także mierzy i aluminium, i jakieś tam inne. Cicho, cicho. <laughs> Kurwa, może lepiej nie. <laughs> Może lepiej nie. Zacznijmy sobie tutaj od dachu. Nie wiem, czy to będzie widać, czy słońce dopierdala. Kit. <laughs> To nie kit, to lakier, to farba, kurwa. <laughs> Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Nie, lakier okej. Ja farby chyba <laughs> dotknąłem. Lakier okej, kurwa. Czekajcie, bo to niemożliwe. Aż się wystraszyłem. <laughs> A może tu gdzieś, kurwa, był na tym. Lakier okej. Ej, to niedobrze, bo grubość dochodzi tej olejnej farby. <laughs> Olejnej farby, ale się kurwa wystraszyłem. Czekajcie, majster tu zobaczy. Lakier okej. Lakier okej. Panie, nie było dachowania. Elegancko jest. O, widziałeś? Bo on kurwa będzie widział cały czas ten. Ale tu nie masz pan kurwa tego. Ej, to trzeba dociskać mocno czy nie? Tu nie masz pan olejnej farby. Panie, zdrowy kurwa samochód. Aż tylko. Lakier okej. Dawaj przód czy bity. Kurwa, nie widać nic. Nie, tu jest lakier okej. Tu ktoś prostował? Lakier okej. Panie, bardzo dobry kurwa auto. Co ty pierdolisz? <laughs> Ej, on widzi mój lak ten, albo... Podwójny lakier jest. Z przodu maska mogła być trzaskana.
Nie, tu nawet widać, że było podwójnie lakierowane, bo zobaczcie, kurwa, odłazi mi. Tutaj podwójny lakier. Tu kurwa nie widzę nic. Podwójny lakier. Dawaj ten błotniczek teraz. Też jest kurwa podwójny lakier? A idź pan kurwa chuj. Nie, bo tu jest ten popsikane. Olejną. Olejną. <laughs> Kurde. No dobra, zobaczymy tu, bo zobaczcie, jak jest pordzewiałe. Tu ktoś mógł szpachlować. Coś grubo jest. Ej, tutaj to jest kurwa coś grubo. <laughs> Jaki kit, kurwa, to purchle. Ej, co to jest, kurwa? Tu rzeczywiście szpachlowane mogło być coś. Ej, kurwa, co jest grane? Całe drzwi, kurwa, wyszpachlowane? <laughs> Co jest? Niemożliwe. Ej, teraz nie widzi nic. Co? Niemożliwe. <laughs> Kurwa, nie. Nie no, nikt by tak całych drzwi nie zajebał. <laughs> Ponad normę jest chyba. Kurwa, niemożliwe. Już taka perełeczka. Nie, to już jest normalnie. A to tu jest coś. Tu jest coś nie tak. <laughs> Panie, kurwa. Dobrze jest, tam pierdolisz. Wygląda na to, znaczy na słupku, wygląda na to, że samochód był trzaskany tu w drzwi.
Tutaj to może być ten. Mówię, ta farba moja troszkę tutaj może nam przeszkadzać. Tu jest ok. Wygląda na to, że dachowania nie było. Aczkolwiek tutaj. <laughs> Kurwa. Lakier ok, tu. Tu ok, tu. A tu kit pokazuje. Ja tu kurwa krzywo chyba trzymam. Nie, okej. Jak się krzywo trzyma, to takie sytuacje są. Dobra. Tutaj jest wszystko ok. Jedynie coś na tych drzwiach jest. Te dwie pary drzwi jakby było. A czekaj pan. A kurwa, muszę iść po klucze. Na słupku zobaczymy, czy było szpachlowane. Czy było na słupeczku szpachlowane. Kurwa. <laughs> Mówiłem nie sprawdzać.
No tak.
Kurwa, człowiek. Kto mnie to przysłał? <laughs>
A idź pan, kurwa, chuj.
Kto mnie to przysłał? <laughs> Kurde. Tamta strona coś jest, kurwa, nie tak. Klapka od innego. <laughs> Dobra, tu nic nie ma. Jak coś będzie, to wam powiem. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Sprawdzałem, czy na tych drzwiach też tak będzie pokazywać. Bo mówię, może tu coś jest, jakiś kurwa ten. On też dużo pokazuje. No to wygląda na to, że z tamtej strony coś było ruszane. Jeszcze wezmę ten słupek. Zobaczę, drzwi otworzę na słupkach, zobaczę. No kit, kit, kurwa, kit.
Wygląda na to, że dostała w bok.
To może być na tym słupku jeszcze. Mogą być jeszcze ślady. Jak widać, pachowa rinka. <laughs> Pachowa rinka dobry samochód kupiła. <laughs> Na oko.
Ciu, ciu, ciu. To takie wgniecenie tutaj jest. Ktoś tu czymś przyjebał chyba.
Lakier ok. Lakier ok. Tutaj to jest oryginalna nalepka. To też tutaj raczej nic nie ma. Tu. Tu jest cieniutki lakierek.
Bo tu grubiej nie trzeba.
Tu jest ok. Tu jest ok. Wygląda na to, że tutaj to tylko drzwi były wgniecione i ktoś przyszpachlował, bo tu jest dobrze. Bo słupek jest dobry.
Zobacz, kurwa.
Nie, no tu jest dobrze.
Wygląda na to, że tylko drzwi były przygniecione. A i tu coś było chyba, nie? Tu wychodzi, że jest jakiś kit.
Ładnie ktoś wyprofilował.
O, widziałeś?
No, tu jeszcze niby jest. Tu jest. Tu też. Tu już nie. No dobra. Dobrze jest. Kurwa, jaki bajzel mam. <laughs> Dobrze jest.
A tutaj taki prochleczek jest mały. Jaki kit, kurwa, jaki kit? Jaki kit, kurwa?
<laughs> Jaki kurwa kit? Człowieku, ze wszystkich stron kurwa pobijany. <laughs>
Ja tam pierdolisz. Tu jest ten.
Te.
Także mierniczek GL-8S bardzo dobrze się <laughs> sprawuje. <laughs> Tak. Panie Arku, po coś pan mi to przysłał? <laughs> A idź pan, kurwa, chuj. <laughs> Bardzo dziękuję za mierniczek. Pozdrowionka, ej. Trzeba będzie jeszcze przetestować na tamtej i zobaczyć moje szpachle, jak <laughs> pokazuję. Także o, taka sytuacja. Ja tam jestem zadowolony. Chodzi, chodzi. Kurbo, oszalał. <laughs> No tak. Dobra. Aś pan mnie wkurwił teraz. <laughs> Dobra, git malina. Pozdrawiam, do następnego. Cześć. No tak. Weź to pan, <laughs> kurwa. Jeśli dotrwałeś do końca filmu, bardzo ci dziękuję. Jak możesz, zostaw łapkę, bo dzisiaj, proszę ja was, do wygrania znowu koszuleczka. <laughs> Cyk puch. Elegancko. <laughs> Znowu koszuleczka do wygrania. Więc pisz w komentarzu słowo mierniczek. <laughs> Będę wiedział, że dotrwałeś do końca. Bardzo ci dziękuję. Zostaw łapeczkę w górę. No i powodzenia. <laughs> No tak. Mówiłem, kurwa, żeby nie sprawdzać.